Czy nie ma trochę niedosytu przez ten punkt, którego zabrakło do zwycięstwa?
Pewnie, że jest.
Panie Kamilu, no dzisiaj widać było przede wszystkim na twarzy uśmiech, także chyba te skoki sprawiały dzisiaj radość.
Owszem, dzisiaj było naprawdę super, było, cytując klasyka, magicznie. <laughs> Super atmosfera, bardzo czekałem na takie zawody, gdzie po prostu to czuć w powietrzu, wystarczy po prostu zaczerpnąć z tego energię, no i spróbować ją wykorzystać.
Kamila, dzisiaj jest zdecydowanie więcej energii w twoich skokach, ale to w ogóle to jest synonim tego sezonu, że w piątek jest od trenowania, a sobota, niedziela faktycznie widać tą moc na progu. To wynika z, nie wiem, lepszego przygotowania startowego na przykład?
Czy też dzisiaj no, wprowadziłem pewne rozwiązania co do samej pozycji najazdowej. To, co mówiłem wczoraj, miałem trochę z tym problemów. Przepatrzyliśmy to z trenerem, znaleźliśmy pewne rzeczy, które warto było wprowadzić, no i dzisiaj to działało.
A jeśli chodzi o taką samą fizykę, taką moc po prostu w nogach, petardę tak zwaną?
To czuję, że z każdym dniem jest coraz lepiej. Jeszcze nie czuję się w pełni, w 100% po prostu tak no, pełny energii i zdrowy, ale tak jak mówię, z każdym dniem jest coraz lepiej no i dobrze, że tutaj jestem. Cieszę się, że biorę w tym udział.
Jeszcze siła drużyny, bo po prawie 2 latach wracacie na podium.
Owszem, to było naprawdę coś niesamowitego. Znowu stanąć na podium w grupie ludzi, z którą się pracuje, którą się lubi, no i z którą można naprawdę sięgać gwiazd.
Czy nie ma trochę niedosytu przez ten punkt, którego zabrakło do zwycięstwa?
Pewnie, że jest. No, było bardzo blisko, natomiast walczyliśmy do samego końca. Zabrakło odrobinę szczęścia i może odrobinę precyzji, przynajmniej w moim przypadku, zwłaszcza w drugim skoku, ale tak to jest, taki jest sport. Cieszymy się z tego, co mamy.
Czego tam...
A pewnie patrzyłeś na wiatr przy skoku Dawida Kubackiego, tam było bardzo mocno w plecy. Myślisz, że mógł z tego więcej wyciągnąć, czy i tak cud, że
Nie. Myślę, że zrobił wszystko, co się dało. Uważam, że każdy inny na jego miejscu no, wylądowałby co najmniej 10 metrów bliżej.
Powiedział pan o tym drugim skoku. Czego tam zabrakło? Bo mówił pan, że jakieś tam drobne elementy, też warunki tam nie pomogły?
No, warunki to swoją drogą, natomiast on mógł być technicznie lepszy. Odrobinę straciłem znowu równowagę przed odbiciem. Natomiast no, przy tak trudnych warunkach, w jakim nam przyszło skakać, no, trzeba być bardzo precyzyjnym. To wszystko musi być już tak naprawdę idealne, żeby móc wygrywać zawody, no bo o to się rozchodzi.